Cześć, witajcie w wstępnym odcinku do serii Ulepszamy komputer. Będzie to taka krótka seria, gdyż właśnie zabieram się za ulepszanie mojego komputera. Będą to między innymi poradniki, jak zamontować zasilacz, jak podłączyć kartę graficzną, jak dodać dodatkowy RAM, czy inne rzeczy. Więc to jest pierwszy odcinek. Aktualnie mój komputer, mimo że nie jest najstarszy, potrzebuje lekkich modernizacji, które właśnie zamierzam zrobić. Tak. Cóż, teraz mam zamontowaną kartę e, Gigabyte G T X pięćset sześćdziesiąt jeden giga, którą zamienię na, mam nadzieję, G T X siedemset siedemdziesiąt dwa giga. Oczywiście wydajnościowo jest wielka przepaść między tymi dwoma modelami. Co jeszcze? Hmm. Zamówiłem sobie już, o jakie to ciężkie, zasilacz, gdzie jak się poradziłem na Republika Graczy na Facebooku, zapraszam do polubienia tej grupy. Mój aktualny zasilacz, który pochodzi bodajże z firmy L C Power, nie wytrzymałby tego wszystkiego, które zamierzam mieć w tym moim komputerze, który znajduje się tam. Więc wymieniłem sobie na zasilacz Corsair C X sześćset watów. Tak. A także otrzymałem już w takim oto przefajnym, y, kolorowym, kolorowej folii bąbelkowej, y, osiem giga RAM firmy coś, coś, y, zapomniałem, ale on ma tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherce. Wybaczcie, nie znam się tak dobrze na tym, ale wiem, że to jest raczej dobra rzecz. Jeszcze się w to nie zagłębiałem. No, tak więc to tyle, więc zapraszam was. W... To tyle i właśnie będą jeszcze unboxingi między innymi tego zasilacza. Może nawet recenzję, więc... Może nawet recenzję, więc zapraszam. Więc zapraszam was bardzo serdecznie. Jeśli zachęciłem cię i nadal nie jesteś moim widzem, nie zapomnij o kliknięciu przycisku subskrybuj oraz komentowania i klikania i klikania łapek w górę. Tak więc to tyle. Cześć!